Siemaneczko widzowie. Słuchajcie, dzisiaj minus 5 tutaj koło domu, ale mi się wydaje, że może być i więcej. Chociaż nie, ten szron nie jest za duży, także tylko termometr pokazuje koło domu minus 5. Nawet powietrze z opony nie zeszło, także nie jest źle. Muszę zaraz do Manika paliwko zatankować, do ciągnika paliwko zatankować. Słuchajcie, ogólnie powiem wam tak. Dzisiaj prawdopodobnie ostatni dzień cięcia. Czy się cieszę? Kurde, lubię ciąć, powiem wam, dlatego że co chwilę do nowych klientów gdzieś tam się jeździ, do nowych ludzi, poznaje się nowych ludzi. Także ta robota mi się bardzo, bardzo podoba. Ale słuchajcie, ja u siebie jeszcze nie mam korekty porobionej wszędzie. U siebie mam tyle roboty. Dzisiaj muszę to skończyć. Będę oddawał zasilacz. Nowy zasilacz już powiem wam, zamówiłem swój, będę miał. Zamówiłem w CWTS jeszcze jedną maszynę na usługi, ale też i do swojego sadu. To w przyszłości niedługiej się pewnie dowiecie, zobaczycie, co to będzie. Rozdzielacz potrzebny będzie do tej maszyny następnej, żeby dobrze pracowała, ale również ten rozdzielacz będzie mi potrzebny na przyszły sezon, jak kupię sobie swoją listę, bo ta lista jest, wiecie, ona była na testach, wypożyczona, także tak to wygląda. Niedługo na pewno wszystkiego się dowiecie, ale powiem wam, no oj, dzieje się, dzieje się, bardzo dużo ciekawych rzeczy będzie na tym kanale, aż sam jestem w szoku, że no, ale po prostu jak człowiek jest normalny, prawdziwy, nie gwiazdorzy, no to i ludzie to widzą i też po prostu chcą z tobą coś tam, wiecie, robić, ale to w przyszłości na pewno się dowiecie. Dobra, biorę paliwko i tankuję. Ciekawe, czy Manik odpali, jak myślicie? Odpali. A Manik to pali tyle, że to głowa mała. 20 litrów to chla. Wczoraj powiem wam, te przewody, nie? Kiedyś mi pękł i tam założyłem, jak siłownik jest, w tą dziurę tutaj, nie? I znowu mi pękł, bo po prostu przetarł się na tym. I <laughs> no i mówię, potem wezmę zapę opaską, tak jak jest teraz, tylko teraz tam jest taki plasticzek, który tam powinien być oryginalnie, nie? Że trzyma te przewody. Złapałem sobie opaską, opaska mi gdzieś pękła, drugi raz zawadziłem o piłę, przebiłem te przewody. Kurde, cały tu jest ciągnik w oleju. Ale no mówię, dzisiaj prawdopodobnie ostatni dzień. Trochę szkoda, bo byłoby jeszcze roboty, ale no niestety, no trzeba u siebie zrobić. Powiem wam, że ten dystrybutor to dziadostwo jakieś. Przelało się, nie wiem, raz odbija, raz nie odbija. Dziadostwo jakieś tam, kurde, no i teraz weź, trzeba to umyć.
Ajajajajaj. Jakaś dobra ropa, bo aż kolor z maski schodzi. Albo to od tego oleju, co tu był. O. <laughs> Widzowie, truskawki przykryte. No ale tutaj trochę na górce jest, to może tak nie dostały po dupie. Ciekawe, ciekawe, czy pomroziło. Moim zdaniem to mogło coś złapać, bo było -5. Zresztą mi się wydaje, że i na jabłkach, i na wiśniach też coś mogło robotę zrobić. Jak myślicie? Widzowie, sadek ogolony. Tamten, ten to nie tamten. Złomek załadowany, jedziemy dalej. Jadę do domu, chyba jeszcze skarpetki grubsze założyć, bo zimno w nogi. Ej, ale tłumnik jest urwany, nie? Słuchajcie, jak chodzi. Człowieku, to jak czołg, to jest strach w ogóle tutaj wsiadać za kierownicę, powiem wam, bo urywa nogi. Podeszwy urywa. Jeszcze szybka kawka.
Ciałko.
Widzowie, obiad na robocie. Jedziemy dalej. Jeszcze trzy rządki i koniec. No, jeszcze zajechałem, widzowie, na myjkę do Białej Rawskiej. Trzeba umyć sprzęta. Tylko gdzie ja mam drobne? W ciągniku chyba, w portfelu. Hop. O, jest gruba dupa. Nie może wejść. O, ty. Dobrze jest, do góry nie poleci. Ogólnie ucho tu się urwało. Zabrakło dięgów. Piana przestała lecieć, trzeba iść rozmienić. No i dobra, z grubsza umyty. Golden Sad to porządna firma, tu nie może być syfu. Oj. Aby do środka nie zaglądać, bo w środku już gorzej. <laughs> Dobra, odpalamy Manika. Jedziemy do domu. Jeszcze u siebie pół hektara trzeba obciąć. Ale jaka ona zadowolona teraz w tym momencie jest. <laughs> Żeby przewieźć się kawałek z tatą. A, zamknięte, poczekaj. Oj. Dzień dobry! Cześć! Jedziemy? Tam nożyk jest.
Widzę, widzę.
Tam nożyk jest.
Matko, gdzieś jak z kibla spadłam, <laughs> leciałam w majtkach.
Jedziemy, tak? Dobra.
Gazu? Gazu? Dobra. <laughs> Jeszcze? No i dobra, widzowie, hebel wyłącz... Oj, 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 Kuba, nie wywal się. Hebel wyłączymy. Jeszcze zjedziemy sobie Fergusonem po... Żeby po prostu rano szyby nie zamarzły. O, co tu się robi? Co to się robi? Co się...
Siema, sąsiad!
Siema! A co robiłeś?
Drzewo zwoziłem.
A, Lila tu jest. Idę, Lila, idę. Dzień dobry. <laughs> Idziesz? Tak? Dobra. Stań pod bokiem tam, bo jeszcze będę musiał ciągnikiem wjechać. A co mama do jedzenia przygotowała?
Rosół.
Rosół?
Tak.
Dobra, tu będziemy jeść rosół.
Prawie rosół.
Ale dobry ten rosół, czy nie?
No jak pomacha, żeby wyjeżdżał.
A. Na lewo, na lewo. Pomachaj mu, Lila, bo zaraz... Wujo! Wujo zaraz walnie w ścianę albo ten. Nie, nie walnie. Weź załóż ten, bo zimno. Jacek, ogólnie to pamiętam o tych pytaniach, co mi kiedyś wysłałeś, żebym nagrał ten odcinek o reaktywacji sadów przemysłowych. Ja o tym pamiętam. Nagram to wszystko, odpowiem na te pytania w odcinku, w którym będzie podsumowanie sezonu cięcia mechanicznego. Już podejrzewam, że ten odcinek zrobię na niedzielę chyba. Będzie najlepiej. Także podsumujemy całe cięcie mechaniczne. Ile hektarów obciąłem i czy są klienci, czy nadal warto inwestować w takie maszyny jak listwa, na przykład CWTS, czy po prostu będzie na to robota, na to wszystko odpowiem i przeanalizujemy kilka różnych sytuacji w przyszłości. Pozdrawiam i do następnego odcinka, widzowie.